W moich snach wciąż Warszawa, pełna ulic, placów, drzew. Rzadko słyszysz tu brawa, częściej to drwiący śmiech. Twarze w metrze są obce, bo i po co się znać? To kosztuje zbyt drogo, lepiej jechać i spać. Wszystko byłoby inne, gdybyś tu była, ja wiem. Nie tak trudne i dziwne, gdybyś tu była, ja wiem. Noce są zawsze długie, a za dnia ciągły szum. Mało kto to zrozumie, dokąd gna zdyszany tłum. Wszystko byłoby inne, gdybyś tu była, ja wiem. Nie tak trudne i dziwne, gdybyś tu była, ja wiem. Jeśli miłość coś znaczy, to musi dać znak. Kiedyś też to zobaczysz, powiesz mi tak. Zniknie Warszawa, tak jawa jak sen, życie to nie zabawa. Dobrze to wiem. W moich snach wciąż Warszawa i do grosza wciąż grosz. Ktoś mi mówi, to sprawa, a ja chcę uciec stąd. Wszystko byłoby inne, gdybyś tu była, ja wiem. Nie tak trudne i dziwne, gdybyś tu była, ja wiem. Jeśli miłość coś znaczy, to musi dać znak. Kiedyś też to zobaczysz, powiesz mi tak. Zniknie Warszawa, tak jawa jak sen, życie to nie zabawa. Dobrze to wiem, jeśli miłość coś znaczy, to musi dać znak. Kiedyś też to zobaczysz, powiesz mi tak. Zniknie Warszawa, tak jawa jak sen, życie to nie zabawa. Dobrze to wiem.
Wszystko byłoby inne, gdybyś tu była, ja wiem. Nie tak trudne i dziwne, gdybyś tu była, ja wiem. Jeśli miłość coś znaczy, to musi dać znak. Kiedyś też to zobaczysz, powiesz mi tak. Zniknie Warszawa, tak jawa jak sen. Życie to nie zabawa, dobrze to wiem. Jeśli miłość coś znaczy, to musi dać znak. Kiedyś też to zobaczysz, powiesz mi tak. Zniknie Warszawa, tak jawa jak sen. Życie to nie zabawa, dobrze to wiem. Zamienię każdy oddech w niespokojny wiatr, by zabrał mnie z powrotem tam, gdzie masz swój świat. Poskładam wszystkie szepty w jeden ciepły krzyk, żeby znalazł cię aż tam, gdzie pochowałaś sny. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Nie pytaj mnie o jutro, to za tysiąc lat. Płyniemy białą łódką w niezbadany czas.
Poskładam nasze szepty w jeden ciepły krzyk, by już nie uciekły nam, by wysuszyły łzy. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Budzić się i chodzić spać we własnym niebie, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Żegnać się co świt i wracać znów do ciebie, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Budzić się i chodzić spać we własnym niebie, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Yeah. Zawsze tam, gdzie ty. Yeah.
I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja Wybrałem sam. Tak, zawsze genialny, idealny, muszę być i muszę chcieć. Super luz i już setki bzdur i już to nie ja. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Wiesz, lubię wieczory, lubię się schować na jakiś czas i jakoś tak nienaturalnie, trochę przesadnie pobyć sam, wejść na drzewo i patrzeć w niebo, tak zwyczajnie, tylko że tutaj też wiem, kolejny raz nie mam szans.
Szanowni Państwo, aby zarezerwować kolejną podróż z nami, zapraszamy na stronę lot kropka com. Zamieszczamy tam na bieżąco nasze interesujące i najnowsze oferty. Żegnam się z Państwem w imieniu Polskich Linii Lotniczych LOT, Sojuszu Star Alliance, linii partnerskich i całej załogi. Będzie nam miło spotkać Państwa ponownie na pokładach samolotów LOTu. Dziękujemy Państwu za dzisiejszy lot i do zobaczenia.
Chcesz bombę?
Czekaj, zoomuję na niego. <laughs> Nagrywam to.
Nagrywa?
No. Jak mruga tymi oczyma.
Stałem z boku. Nie liczyło się. A miało być tak. Ej, on to nagrywa!
Wrażenia z podróży lotem.
No, przeżyliśmy, chcemy lecieć jeszcze raz. Super wrażenia, naprawdę doświadczenie świetne. No, jeszcze raz chcemy.
Wiedzieliśmy, że wylądujemy, ale nie wiedzieliśmy jak.
Ale będzie wycinane.
Jak mi się łapa trzęsie.
I to jest takie no to cudowne wrażenie, niesamowite, no. Jezu.
Jak startował, prawie się osrałem.
No.
Boże, lepiej tego nie umieszczać.
Ważne, że żyjemy.
To od nowa?
No, przeżyliśmy niesamowite emocje. Przede wszystkim nie spadliśmy. Udało nam się wylądować bezpiecznie i wystartować tak samo. No, chcielibyśmy powtórzyć jeszcze raz. Bardzo.
Aż mi wykopis.
Bardzo, <clears throat> bardzo mi się podobało, była bardzo fajna atmosfera. Nauczycieli poznaliśmy z innej strony, tej lepszej. I na, na pewno, jak będzie okazja jeszcze lecieć, z pewnością każdy by chciał to powtórzyć.
No, no to przeżyliśmy niesamowite y, emocje, było bardzo świetnie. E, no, <laughs> no, było, nie wiem, no super, po prostu poznaliśmy nauczycieli z innej strony, dowiedzieliśmy się wielu ciekawych rzeczy. Lot y, ogólnie był bardzo emocjonujący, y, ciekawe przeżycie i integrowaliśmy się jako klasa, no naprawdę było super. No, pozytywne emocje były, mam super wrażenie.
Tabor bezsilnikowy czeka.
No to zajęcia były bardzo udane, bardzo mi się podobało, a szczególnie podobały mi się, podobała mi się pani Osowska w pociągu, jak z nami śpiewała.
To masz wykluczyć.
I skakanie przez Przemka drzew.
Była świetna zabawa, piękne widoki, zabawne momenty. Zwłaszcza jak go pryskali nam z wodą i uciekaliśmy.
Bardzo mi się podobało, było, było wszystko ok. Szkoda, że tak mało osób poleciało.
Tylko nie za
Lot samolotem bardzo mi się podobał. E, powtórzyłabym to jeszcze raz. E, a najlepsza była droga powrotna.
Nie żałuję, że wzięłam udział w zajęciach praktycznych. Była to idealna okazja do poznania klasy, jak i nauczycieli.
Jestem zadowolony z odbytych zajęć praktycznych. Uważam, że była miła atmosfera i klasa lepiej się poznała.
Całkiem interesujące i przyjemne zajęcia praktyczne, świetna atmosfera, nie ma co się bać lotu. Każdy samolot wraca na ziemię.
Bardzo miła atmosfera, yy, powtórzyłem to chętnie jeszcze raz i bardzo lepiej się poznaliśmy z klasą, integrowaliśmy się lepiej niż w szkole. Zajęcia praktyczne.
Podobało mi się bardzo.
Bardzo mi się podobało, była bardzo miła atmosfera. Jeśli byłaby możliwość, z chęcią poleciałabym jeszcze raz.
Nie tracisz.
Przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz. Widziałeś wczoraj znów w dzienniku zmęczonych ludzi.
Wzburzony tłum.
Dziękuję Państwu.